Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kuba Gra, a dzisiaj ze mną jest...
MacusPlayGames, elo.
No. I dzisiaj będzie trzeci odcinek ze Skywarsów. No i jesteśmy właśnie dzisiaj z MacusPlayGames. Może podam link do jego kanału w opisie. Jesteśmy na serwerze jasiemc.pl. No i co? Gra zaczyna się za 15 sekund. Jesteśmy dzisiaj z kamerką. Jest już wrzucony filmik z SG, tylko że głos Maćka się nie nagrał, nie wiem dlaczego. Sorry za to.
Pam,
Dobra, zbieramy ity.
diamentowy spodnie.
Słabe, słabe, słabe. No, przynajmniej 4.
Też mam słabe.
Ja w ogóle spodenek nie mam, a ty... O fuck, spadłem! Pewnie przez Mr. Parówę. No, wiadomo. Dobra, więc widzimy się po przerwie. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Tamta ręka zbytnio nam nie wyszła. Maciek też zabił tego Mistera Parówę. No, ale potem już zginął.
To killer! To killer.
No. Killer, a nie master?
Nie, killer.
Dobra, mniejsza z tym. No i. Zobaczymy, co tam jest tu.
No i nic.
Czy to nagrywa ten Maćka? No, może i nagrywa. Dobra, mniejsza. Dobra. 1 i go. Minuta. To będzie filmik około 5, może do 7 minut.
3 enderperły.
Ja mam jedną, jak zwykle stałą. Długo nie było filmików właśnie ze Skywars, więc dzisiaj chciałam nagrać. O, mam siłę. I moc 1.
Kurde.
4 refy.
Ja miecza innego nie mam niż na odrzut. Mam bez...
Ja jestem już na środku.
No mi brakuje 3.
Mi brakuje bardzo dużo.
Tepłeś na środek?
Tak.
Okej, to ja mam jeszcze 2 enderperły. Moc 2.
Ja jestem na środku. Ja mam moc 1. Dobra. Piszcie też w komentarzach, czy muszę grać na teksturpaku, czy nie. Bo się tak zastanawiam. No idź, idź, idź. Idź, młody, idź. Dziękuję. Sorry, Maciek, że zabrałem ci killa, ale wiesz, mój kill.
Dobra tam.
Czemu on jeszcze żyje?
Bo fly.
Byłeś w środku?
Nie.
To dobrze.
Brakuje mi 4 dokładnie.
Enchanting mam, chociaż nam się nie przyda, bo wiesz. Nie używamy enchantingów. Diamentowa klata. Bierz tą skrzynkę.
Kurde, to ja już...
Tu masz skrzynkę.
No wiem, widzę, ale woda. Co tutaj? O, też diaksowa klata.
Jaki masz miecz?
Diaksowy.
Bo ja mam 5 diamentowych. Chciałam ci oddać, ale nie.
Brakuje mi półtorej.
Jak myślisz, może tam skrzynka jest? Ile ci brakuje?
Jednego.
Mi pół.
No to wygrałeś ze mną.
Ale masz siłkę. Wejdę na czub, może tam skrzynka.
Tam nic nie ma, ja kiedyś sprawdzałem.
A blok lazuli. Wow.
Dobra, kto jeszcze tam jest typek? Oby ktoś się budował, wtedy go... Ten.
To ja mogę kogoś sklepać, bo mam jeszcze dwie enderperły.
No to daj mi i potem się będziemy budować.
Czekaj. Do tamtego koksa to na razie potem się tepniemy.
Do którego?
Na razie trzeba do słabiaków.
O, tam się klepią.
Tam się klepią. Dobra, niech się poklepią, potem my się z nimi. Jak oni się... O.
Jak on... Lol. Dzięki, że mi dałeś perłę.
Ale ja muszę potem uciec jeszcze.
Kurde, gostek!
Pomagam. Lecę. Rzuciłem perłę. Sypię go, sypię go.
O, i dobra, zginął, zginął.
A siłkę wypiłeś?
Nie.
Boże, mam 5 staków strzał.
Ale farciarz, ja mam jeden stak.
Te.
O, my przeciwko sobie.
No to ty pewnie wygrasz.
No, jak ty piłeś siłkę czasami, no to ja też. Dobra, 3, 4. Dobra. Dobra, jak widzicie, wygrałam rękę. Więc widzimy się po przerwie. Więc jesteśmy już po przerwie. Fuck, lagi, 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 lagi. Wolałem teraz nie puszczać wcześniej, żebyście nie czekali.
Diaks klap.
Ja mam żelazną klatę i żelazne spodnie i diaks czapeczkę.
Ale dzisiaj...
Brakuje mi tylko 3.
Panie, jaki ja mam set!
Dobry?
No, żelazną klatę jeszcze mam dodatkową.
Ja też.
Ale fajna ręka, 11. Brakuje mi dwóch.
Dobra.
Rzuciłeś się?
Tak, ja już jestem.
Ktoś się jeszcze dorzucił.
Ja chyba to zginę.
Idę z pomocą.
Wątpię, czy już mi pomożesz? Dobra, zginąłem. Dobra, więc widzimy się po przerwie, gdy będzie koniec arenki, już zakończymy odcinek. Dobra, był już koniec arenki. Maciek wygrał ją. Więc nie mogliśmy się spotkać na spawnie, więc sam kończę ten odcinek. Więc subskrybujcie, komentujcie i zostawiajcie łapki w górę. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!